Witam w szybkich poradnikach. To już część trzecia i dzisiaj zrobimy sobie szybki, łatwy TNT duper. Najpierw musimy zacząć od tego, żeby sobie zbudować słup na odpowiednią wysokość, bo jeśli nie zrobimy tego na odpowiednią wysokość, to później po prostu spadające TNT będzie niszczyć naszą maszynę, no a tego byśmy nie chcieli. Teraz następnie trzeba zniszczyć te bloki poniżej i do bloku najwyższego dodać sticky pistona. Później robimy taką literkę L ze slime bloków i na tym wystającym dajemy tory z czujnikiem i na to wagonik. Muszą być to tory z czujnikiem, bo inne po prostu nie zadziałają. Teraz dajemy kamienny murek. Też tutaj i od kamiennego murka robimy kolejną literkę L. Teraz tutaj trzeba dać martwy koralowiec. Albo żywy, on się zrobi martwy po jakiejś chwili. I to musi być koralowiec niski, czyli jeden z tych, z tych pięciu, z tych, bo wysoki po prostu nie zadziała. I tutaj dodajemy TNT. Tutaj dajemy dźwignię i tak poruszając, po prostu kopiuje się TNT. Wybucha na dole, no i to tyle. W taki sposób zrobiliśmy taki szybki duper. Jeśli będziecie chcieli, to mogę w następnym odcinku, napiszcie w komentarzu, to mogę w następnym odcinku zrobić to, żeby to się jeszcze przesuwało, czyli żeby taka ścieżka się robiła, taka ścieżka zniszczenia w tą stronę na przykład, tak? No i to chyba tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i do zobaczenia w następnym odcinku.